Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Przynoszono do Jezusa dzieci, aby położył na nie ręce i pomodlił się za nie. A uczniowie szorstko zabraniali im tego. Lecz Jezus rzekł: dopuśćcie dzieci i nie przeszkadzajcie im przyjść do mnie, do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Położył na nie ręce i poszedł stamtąd. Przypomniałem sobie dzisiaj pewne wydarzenie, czytając tą Ewangelię. Otóż ojciec Bashobora przyjechał kiedyś do Polski. To były te pierwsze przyjazdy z Afryki do nas i w Koszalinie był. Ludzi było mnóstwo. Wchodzili oknami, drzwiami, po prostu hala była pełna. I ja byłem w ekipie, pilnowałem porządku, sprawdzałem, czy ktoś wchodzi z identyfikatorem, czy nie. I byłem bardzo gorliwy w tej swojej pracy. Nikt się nie przycisnął, tak mam taką nadzieję. No i ojciec Bashobora przychodził z kaplicy, chyba szedł wygłaszać swoją homilię, czy tam konferencję. A to nie była żadna msza, to chyba była konferencja, więc to nie była homilia. I ludzie oczywiście byli bardzo podekscytowani jego osobą, chcieli go dotknąć, chcieli zagadać. I były takie dwie panie, podeszły do barierek i tak się pytają mnie, czy my możemy dotknąć ojca Bashobory? A czy ja mogę was dotknąć? Nie, to wy też nie <laughs> możecie dotknąć ojca Bashobory. Tak sobie strzeliłem, tak wypaliłem bezmyślnie, ale nas już to dręczyło i męczyło, że Pan Jezus po prostu sam w kaplicy, a ludzie biegają za ojcem Bashoborą, chcąc go dotknąć. I rozumiem szorstkość uczniów względem tych, którzy przynosili do Jezusa dzieci. Święty Hieronim ze Strydonu, czytam teraz właśnie komentarz do Ewangelii według świętego Mateusza, okładka, jak ktoś by chciał sobie kupić, zamówić, to sobie zamawiajcie. Święty Hieronim ze Strydonu pisze, że gdyby wiedzieli uczniowie, kim jest Jezus, to nie zachowywaliby się w ten sposób. Gdyby wiedzieli, kim jest Jezus. Ale jeszcze to było przed nimi zakryte, bo Jezus jeszcze nie oddał swojego życia, choć już teraz szedł w kierunku Jerozolimy.
Już udawał się na krzyż do Jerozolimy. To było w Judei, w tamtych miejscach. Już szedł w tamtą stronę, na krzyż, żeby odkupić człowieka z grzechów. I nam często towarzyszą różnego rodzaju emocje. Z wydarzeniami, ze słowami i często przez te emocje nie jesteśmy w stanie przyjąć prawdy, bo te emocje nas zaślepiają, zamykają nas, zachowujemy się tak szorstko, tak bezmyślnie, impulsywnie, tak szybko, już, akcja, reakcja, tak jak ja się zachowałem względem tych kobiet. Możemy dotknąć ojca Bashobora? A ja mogę was dotknąć? Nie, to nie. I tak często z nami jest, że nie możemy się otworzyć na słowo, na Boga, bo Bóg jest słowem, na to wydarzenie, które pochodzi od Boga. No i wtedy jesteśmy z pustymi rękoma. No nic Bóg mi nie dał, bo emocje zasłoniły mi to, co Bóg mi dał. To wydarzenie, w którym uczestniczyłem. My codziennie uczestniczymy w jakichś wydarzeniach, w jakichś sytuacjach i w tych sytuacjach, w tych wydarzeniach jest Bóg, bo On jest obecny z nami zawsze. I może być tak, że my przez to, że mamy różnego rodzaju naleciałości związane z wydarzeniami innymi i przez te emocje źle coś interpretujemy, źle kojarzymy fakty. Ktoś, kogo spotykamy, jest do kogoś podobny, a my kogoś nie lubimy. No to tego kogoś nowego, którego spotkaliśmy, traktujemy tak jak tamtego, ale oni ze sobą nic nie mają wspólnego. Już jesteśmy naburmuszeni, szorstcy, bo już coś jest nie tak. Podam wam przykład. Wyobraź sobie taką sytuację, że leżysz sobie w łóżku, właśnie przyszedłeś z pracy. Mam taki obraz górnika, który wraca z kopalni i jest zmęczony i nawet jeszcze się nie domył i chce się położyć, po prostu położyć. I taka kobieta, która wraca tam ze swojej pracy i chce się tylko położyć. Tylko na chwilkę, na 5 minut. I wchodzi ktoś do pokoju i mówi do ciebie: wstań. Ja, o nie. Wstań. I co? Ale nie mówi co dalej, ty po prostu jesteś już emocjonalnie rozpruty, rozpruta, wkurzony, wściekły, szorstki. I może nawet odpowiesz jakoś głupio i zachowasz się jakoś niecenzuralnie i coś w tym stylu. No ale jest druga część tej dobrej nowiny, bo to jest dobra nowina. Wstań I weź te 1000 złotych, które leży na stole i czeka na ciebie. 1000 złotych? Jeśli kogoś 1000 złotych nie rusza, dobra, to 10 tysięcy. 10 tysięcy? Albo kluczyki do samochodu. Wow, kluczyki do samochodu? Albo bilet na Majorkę. Bilet na Majorkę? Albo coś, na co czekałeś, albo nie czekałeś, ale coś, co po prostu jest fajne, jest dobre, jest takie przyjemne, jest coś, co się wiąże tylko z tymi takimi dobrymi emocjami, takimi pozytywnymi. Nie z negatywnymi, tylko z pozytywnymi. Będzie smacznie, będzie dobrze, będzie super, będzie ekstra, będzie impreza, będzie relaks. Jezus mówi: dopuśćcie dzieci, nie przeszkadzajcie im przyjść do mnie, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Święty Hieronim mówi, że nie do tych dzieci należy Królestwo Niebieskie, Królestwo Boże, tylko że do takich jak te dzieci. Te dzieci nie mają w sobie tej naleciałości dojrzałych, dorosłych ludzi, tej złej naleciałości, tych złych decyzji, tych konsekwencji złych, bo one jeszcze nie są na etapie umiejętności rozeznawania między dobrem a złem, bo to są małe dzieci. To są takie dzieci nie pierwszokomunijne, jeszcze mniejsze. Takie małe dzieci, które jeszcze są tak naiwne, wierzą we wszystko, łykają po prostu wszystko. I Jezus mówi, że my mamy się stać właśnie jak takie dzieci. Mamy być tacy czyści, tacy otwarci na to, co pochodzi od Boga. Na drugiego człowieka też. Bo wszyscy należymy do Boga i Bóg nas kocha. I nawet jeśli nam stanie się krzywda od jakiegoś człowieka, to on potrafi z tej krzywdy wyciągnąć dobro. Krzyż jest tego pięknym przykładem. On oddał swoje życie, nikt mu jego życia nie zabrał, a my boimy się, że nam ktoś zabierze czas, chęć do życia, dobre imię, jedzenie, ubranie, pieniądze, kobietę, mężczyznę. Boimy się, że będziemy samotni. A Bóg chce, żebyśmy byli nadzy. Wyjdź z krzaków nagi, bez tych przepasek. Zdejmij to. Człowiek sobie te przepaski zrobił z drzewa figowego, z liści, a Bóg mówi: zdejmij to, zdejmij to. Musisz stanąć w prawdzie, w nagości. Tak jak On stanął w prawdzie i w nagości.
Umierając za nas na krzyżu. Ty musisz stanąć w prawdzie, jak to małe dziecko, które jeszcze się nie wstydzi, jeszcze się nie boi tej nagości. Później, jak zacznie rozumować, rozróżniać dobro i zło, to zacznie się wstydzić, zacznie się bać. Ty masz taki być. I do tego potrzebne jest nam gołe słowo. Gołe słowo. Są przeciwnicy serialu The Chosen i są ludzie, którzy bardzo lubią ten serial. Ja należę do przeciwników tego serialu, ale tylko i wyłącznie dlatego, że ten serial jest za bardzo kolorowy, za bardzo taki emocjonalny i wielu ludzi na to zwraca uwagę. Emocjonalność, te stroje są piękne, to wszystko jest takie wow, ale nie zwracają uwagi na gołe słowa. A słowa wypowiadane przez Jezusa i innych często nie są takie jak w Biblii. I to sprawia, że coś nam się nadbudowuje na Biblię, na słowa Jezusa. Nawet ja wam teraz nadbudowuję coś. I dlatego każdy z nas powinien czytać Biblię sam, a nie tylko brać ją już jako komentarz do jakiegoś konkretnego słowa. Dlaczego tak? Bo wtedy Bóg nauczy cię widzieć to, czego nie widzisz, bo emocje nie pozwalają ci zobaczyć. W stresie, w różnych sytuacjach, w zmęczeniu, a my często jesteśmy zmęczeni, więc często jesteśmy w stresie. Człowiek budzi się ze stresem, kładzie się ze stresem i nawet się nie umie odstresować. I zamiast się odstresować, to nakłada na siebie jeszcze jakiegoś różnego rodzaju kolejne emocje, które w ogóle nie potrafią, nie pozwalają mu wytrzeźwieć tak emocjonalnie. A to słowo jest jak zimny prysznic. Jesteś pod wpływem jakichś emocji i głowa pod prysznic i o, zimno, nie chcę tu być, uciekam stąd. Albo gorąco, nie? I to słowo nas budzi, bo nad tym słowem musisz pomyśleć. Ja dzisiaj myślałem cały dzień. I coś wam tam w te 15-14 minut wypowiem. Jakiś skrutinium zrobię, coś tam, jakiś skrót z tego, co dzisiaj wymyśliłem, co dzisiaj wyczytałem, przemyślałem. 3 zdania tutaj są. Raz, dwa, trzy. No, trzy, trzy i pół.
A można tutaj dużo powiedzieć. Ale jeśli jesteś w jakichś emocjach, nie jesteś trzeźwy, to przeczytasz to słowo, to się nie nadaje do brania. To tak jak wracasz z roboty i ktoś ci mówi wstań. Nie, nie. Tam leży 1000 złotych. Ale tego już nie usłyszysz, bo odwrócisz się na drugi bok, zaśniesz. No. I później będziesz pamiętać tylko to w złych barwach. A przyszła i czegoś chciała, albo przyszedł i czegoś chciał. Mówi wstań. A po co ja mam wstawać? Jak ja zmęczony jestem, dopiero się położyłem, ja mam wstawać? Ale tam 1000 złotych leży, tam 10 tysięcy leży. Tam leży to, czego chcesz, to twoje szczęście, to twoje błogosławieństwo, to o czym tak marzyłeś, nawet zdrowie, uzdrowienie, lekarstwa. No i my musimy się obudzić. Dlatego dzieci jeszcze nie mają tej naleciałości, jeszcze im się wiele nie kojarzy ze złem. Jeszcze są takie czyste. I co mnie dotyka jeszcze w tej Ewangelii, to to, że położył na nie ręce i poszedł stamtąd. O ja. Smutne, nie? Czemu poszedłeś? Zostań. Zostań z nami. Nikt go jakoś nie zatrzymał. Nie jest napisane, że ktoś mu powiedział, stój, nigdzie nie jedź. Nie puścimy cię. Będziesz z nami siedział 10 dni, 20 dni, aż nam wszystko wyjaśnisz. Nie. Poszedł stamtąd. Bo on zawsze jest w drodze. On jest drogą, jest w drodze i idzie dalej. I musisz pójść za nim. Czasami takie jedno dotknięcie wystarcza. Czasami. Ale na jak długo takie jedno dotknięcie wystarczy? Ludzie myślą, że chrzest wystarczy. Dają dzieci do chrztu, a to wystarczy. Nie, to nie wystarczy. Masz jeszcze to dziecko bronić. Masz czuwać nad wiarą. Masz zrobić wszystko, żeby wiara wzrastała w tym dziecku. Dotknąć się Jezusa nie jest problemem, naprawdę. Idziesz na adorację i dotykasz Jezusa. Możesz Go dotknąć. I uzdrowienie może przyjść. Ja się zastanawiałem kiedyś nad tym, co się stało z tą kobietą, która cierpiała na upływ krwi 12 lat. Dotknęła się Jezusa i co dalej? Krwotok się skończył. Krew już nie cieknie. Ale co dalej z nią? Biblia milczy. Co dalej z tą dziewczynką, która miała 12 lat i zasnęła?
Jak ją Jezus obudził, mówi: Talita kum, dziewczynko, wstań. To jest napisane, że chodziła. Miała bowiem 12 lat. Chodziła. A 12-letnia dziewczynka to już jest taka dziewczynka, która rozróżnia dobro i zło. Maryja miała 12-13 lat, jak przyjęła Jezusa pod swoje serce. Chodziła. My musimy iść. Dzieci też muszą iść. A my musimy razem z nimi iść. Bo jeśli dzieci same pójdą, to mogą się pogubić, bo ktoś może skrzywdzić dzieci. Ja do kościoła chodziłem sam z siostrą. Moja mama nie chodziła do kościoła, moja babcia też nie. One plotkowały przy kawie. I wielu rodziców też nie chodziło z dziećmi do kościoła. Teraz te dzieci, znam wielu z nich, czasami widzę, co się dzieje na Facebooku. Teraz ci ludzie nie mają kompletnie nic wspólnego z Bogiem. Zachowują się jak poganie. Rodzice zresztą też. Dlaczego mnie Bóg uratował? Ja nie cierpiałem chodzić do kościoła. Mnie uratował pewnie dlatego, że <laughs> ja też chciałem się dać uratować. Że bardzo go o to prosiłem. Uratuj mnie. Chociaż on mnie uratować chciał już dużo wcześniej. Ale wołałem do niego, uratuj mnie i spotkaliśmy się razem. Oczywiście to wszystko jest dzięki niemu. Emocje schowaj do kieszeni. A z tej kieszeni wyciągnij słowo, gołe słowo i czytaj je. Czytaj, aż zrozumiesz. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem. I pozdrawiam.